Cześć, witam wszystkich. A dzisiaj w odcinku specjalnym, jak zapewne część z Was się domyślała, będzie Kobuz P Z L P jedenaście G, też oznaczony, a oznaczony, opisany jako Polish Fighter, z takim bardzo ładnym boxartem pana Marcina Góreckiego, również przez niego wykonanym. A żeby nie przedłużać, zaglądamy do środka. To będzie taki szybki inbox. Są ramki z częściami, instrukcja i kalki y, oraz oczywiście blaszka. Nie będę ich może wypakowywał, więc na początek instrukcja podobna do tej, która jest w wersji A. Informacja o, o tym, jak on powstał i jak walczył na nim porucznik pilot Henryk Szczęsny. Ramki i kolejno etapy montażu. Widać oczywiste podobieństwa do wersji A, ale oczywiście widać też różnice. Tutaj kokpit, który prawdopodobnie zdradza nam, jak będzie wyglądała wersja C, no bo on był przerobiony z wersji C, więc myślę, że warto się z nim zaznajomić. Tu ciąg dalszy, tutaj kolejne etapy, tutaj wspomniany, trawiony, wspomniany w poprzednim odcinku trawiony wiatrochron, gotowy model i znów informacja o innych modelach I B G i schematy malowania Kobuza. W zasadzie wszystkie są hipotetyczne bądź alternatywne. Tylko to pierwsze jakoś tam może być historyczne, a pozostałe no, są tak dodane, żeby były. To są what ify tak zwane.
To teraz kolejno ramki. Tutaj postaram się skupić na tych, które do tej pory nie były pokazywane. I może, może więc tak. Ramka A. Oczywiście taka sama jak ta w wersji A. Ramka B. Ramka D. Tutaj z kolektorem, z pierścieniem Townenda i innymi detalami. Ramka J. Tak wygląda. No, tak samo jak i w poprzednim modelu. Ramkę K pokażę. Taka sama jak zawsze. Zawsze. No, znaczy zawsze taka będzie. No. Ramka M z osłonami goleni, śmigłem. No i tutaj <laughs> pojawiły się pewne zaklęśnięcia tworzywa w tych miejscach. Jednak ramka N z silnikiem i lotkami. Bardzo ładny ten silnik, naprawdę bardzo mi się podoba. K U. Ramka kadłubowa. Kadłub wyraźnie inny niż w przypadku poprzednich, poprzedniego wariantu, który tu pokazałem. Ramka U pokazująca skrzydła, znaczy pokazująca, zawierająca skrzydła z czterema karabinami maszynowymi. Kobuz był dość silnie uzbrojony. Właściwie nawet bardzo silnie, bo miał mieć aż sześć karabinów maszynowych. No i jeszcze może na koniec hurtem ramki V, Y i Z. V zastrzały, inne części fotel pilota. Y to będzie też na pewno ramka do wersji C, bo usterzenie będzie to samo. I ramka Z. Kalki. Tak wyglądają, jak wyglądają. Tutaj taki wariant, pismo takie maszynowe, rzekłbym, i pismo ręczne. <laughs> Pismo ręczne, malunek ręczny.
Klisza.
Blaszka ta sama, co w poprzednim wariancie i ona też będzie taka sama, można założyć w praktycznie wszystkich myśliwcach z rodziny P wyprodukowanych przez I B G. No dobrze, to by było tyle w tej kwestii, przynajmniej na razie. Zatem Dzięki, trzymajcie się. Cześć.